Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i
A, dzień dobry, witam wszystkich z tej strony, kłania się wszystkim HyperX w wakacyjnych spodenkach, bo wróciłem z wakacji, przepraszam za przerwę, naturalnie. Jednak nadrobimy ją teraz e, bardzo szybkim losowaniem oraz e, kolejnymi etapami ligi w bardzo szybkim tempie, do czego mogliście się przez jakiś okres czasu już przyzwyczaić. Przejdźmy do losowania e, par pucharowych, to znaczy ćwierćfinałowych. Jak widzicie, w naszej komorze losującej naturalnie jest to ta sama komora. Żeby jeszcze udowodnić, że jest to sama komora, pokażę ją od dołu. Kolego Tabu. Pozdrawiam Cię. Pokaż swoją twarz, żeby wszyscy widzieli, że to Ty.
Tak, to ja, Tabuz Jumper, pozdrawiam wszystkich użytkowników jumpstyle kropka boo kropka p l.
Pewnie. No to przejdźmy do losowania. Następuje, już nie ma, nie ma zwolnienia, blokady zepsuło się, więc od razu rozpoczynam losowanie kolejnych nie liczb, tylko par. No więc pierwsza para i pierwszy zawodnik to kolega Jumping Rumun. Może być słabo widać na karteczce, jednak staraliśmy się pisać wyraźnie.
Właśnie widać, super.
To dobrze. Oj, wypadłeś. Rywalem kolegi Jumping Rumun będzie, będzie, proszę Państwa, Jumping Sebu. Szykuje się niezła walka. Pozdrowienia dla obu panów. Przechodzimy do losowania kolejnej grupy. Przepraszam, pary. Pierwszą osobą kolejnej pary będzie, będzie, będzie kolega Jumper N. A jego rywalem będzie, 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 proszę Państwa, będzie kolega Jumping Bodzio.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy Bodzia. Mam nadzieję, że zobaczymy się na zlocie w Przemyślu Jumpstyle. Przechodzimy do losowania trzeciej pary. Karteczki, kręćcie się, kręćcie się. Pokażę, jak się kręcisz. Trzecią parą będzie pierwszym zawodnikiem kolega Wego Jump Quattro. Pozdrawiamy kolegę Wego. Przechodzimy do losowania rywala kolegi Wego J K, czyli Jump Quattro w trzeciej parze. Jego rywalem będzie, będzie, proszę Państwa, kolega Iwo.
No więc trzy, trzy pary zostały już wylosowane, rozlosowane. Przechodzimy do losowania czwartej pary, by nie tracić czasu. Pierwszym yy, zawodnikiem trzeciej, czwartej pary będzie kolega Pifus dziewięć dziewięć zero jeden dwa.
Pozdrawiamy kolegę.
Pozdrawiamy. Kolegę z cyferkami.
<laughs>
Cholera, z karteczką. Jego rywalem w grupie czwartej będzie, będzie proszę Państwa, będzie kolega Jaro Jump Quattro. No więc czwarta grupa została rozlosowana. Przechodzimy do losowania piątej grupy.
Przypominamy, że jedna osoba wyjdzie bez walki, ponieważ uczestnicy z osiemnastej pary nie dali filmików.
I w podsumowaniu wyszło tylko siedemnaście kolejnych osób do kolejnej fazy ligi. Eee... Uczestnikiem ligi, który będzie członkiem e, lub będzie w parze piątej jako pierwszy zawodnik, będzie kolega L B Jab. L B Jab, pozdrawiamy. Jego rywalem w grupie piątej będzie, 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 proszę Państwa, kolega Bączek, którego pozdrawiamy naturalnie.
Bardzo serdecznie go pozdrawiamy.
Dobra, już tak nie słychać.
Grupa piąta. Para czwarta, para trzecia, para druga, para pierwsza.
Przechodzimy do losowania pary szóstej, jak dobrze liczę. Nie wiem, miałem z sobą ten znak. Pary uczestnikiem pierwszej, pierwszym uczestnikiem pary szóstej będzie kolega Rafał jeden dziewięć dziewięć. Mogę dodać, że Rafał jeden dziewięć dziewięć trochę zmienił swoje podejście do, do naszej ligi, to nas trochę zdziwiło. Jak widzicie w Jedliczu. Jednak nie traćmy czasu, przechodzimy do losowania jego rywala. Jego rywalem będzie, będzie kolega Kazuya, który podobnie jak Rafał trochę zmienił swoje podejście. Niestety my nie jesteśmy no-liferami, żebyśmy mieli power game'ować na jumpstyle kropka B U P L jak w T V, więc trzeba korzystać z wakacji i każdemu tego życzę. Przechodzimy do losowania pary dwa, cztery, pięć, sześć, siedem.
No i
Pierwszym członkiem tej pary będzie kolega Riker. Kolejna osoba, która trochę, trochę się roz, rozleniwiła. dwa, cztery, dwa, cztery, pięć, sześć. Yy, rywalem w grupie siódmej, ósmej, siódmej, dwa, cztery, sześć, siedem. W ósmej będzie, będzie kolega, proszę Państwa, O L. O L.
oj, tak, pozdrawiamy kolegę.
Pozdrawiam kolegę Oila serdecznie.
Tak.
I zostały nam, jak widzicie, trzy karteczki.
Zostały trzy karteczki.
Czyli do rozlosowania została, można powiedzieć, można powiedzieć, półtora grupy zostało do rozlosowania.
Półtora pary.
Półtora pary czy półtora grupy, jedna cholera.
Tak.
Przechodzimy do losowania grupy dwa, cztery, ósmej. Pierwszym zawodnikiem w grupie ósmej będzie, proszę Państwa, kolega Iceman.
Ice, ice, baby.
Zostały dwie karteczki. Pierwszym uczestnikiem tej pary, zawodnikiem będzie kolega, proszę Państwa, Bullet. Bullet będzie rywalem Icemana w grupie
Pary siódmej.
ósmej, w parze, w parze ósmej. Przepraszam, bo już mi się mieszają grupy z parami.
Siódmej.
No i została nam jedna karteczka.
Kto będzie tym szczęśliwcem?
Zaraz zobaczymy. Coś mi się wydaje, że kolega Chrusciel, bo tylko on nam został. Jednak to jest naprawdę zbieg okoliczności.
Naprawdę, Furious Squad nie ma z tym nic do rzeczy. Takie...
Znaczy mamy coś z tym wspólnego, bo my organizujemy ligę, to, to jest na pewno to rzecz wspólna. Jednak gratulujemy koledze Chruścielowi. Przepraszamy, że nie będzie miał walki, jednak to nie od nas zależało. Naprawdę.
Naprawdę, takie ma chłopak szczęście, niestety.
Sami widzieliście losowanie, nie mamy sobie nic do zarzucenia. I powodzenia życzymy każdemu w każdej parze. No więc kolego Tabuz, pokaż nam każdą grupę po kolei. Grupa pierwsza, kolega Jumping Room przeciwko Jumping Sebu. Grupa druga, Jumper N przeciwko Jumping Bodzio. Grupa trzecia, kolega Wego Jump Quattro przeciwko koledze Iwo. Grupa czwarta, Fifus dziewięć dziewięć zero jeden dwa przeciwko Jaro Jump Quattro. Grupa piąta, L B Jump przeciwko Bączkowi. Grupa szósta, Rafał jeden dziewięć dziewięć przeciwko Kazui. Grupa siódma, kolega Riker przeciwko koledze Oilowi. Grupa ósma, kolega Iceman przeciwko koledze Bulletowi. I grupa osiem i pół, Chrusciel. W ten sposób zakończyliśmy losowanie par ćwierćfinałowych. Co mogę więcej powiedzieć? Trochę mi się koszulka prała. Co poradzić, może ktoś zasponsoruje. Jeśli ktoś chce, to mogę podać numer konta, zaraz poleci na dole ekranu jak znajomej naszej telewizji z Torunia. Pozdrawiamy Fajka Ryzyka. Eee, tabu też pozdrawiam.
Pozdrawiam.
No. Co by tu powiedzieć? Zwijam komorę losującą i żegnam, bo późno już trzeba obrobić ten film. Ja, hyperx.
Żegnam tam.